Cześć, z tej strony Paula, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. A w dzisiejszym dniu chciałam Wam pokazać ten oto tutorial. Są to bardzo naturalne fale, które uzyskałam bez prostownicy ani bez lokówki. Więc jeżeli jesteście zainteresowani tą oto fryzurą, jeżeli chcecie się dowiedzieć, w jaki sposób ją uzyskałam, serdecznie zapraszam do oglądania. Moje włosy są już wilgotne i jako pierwszy produkt nałożę odżywkę bez spłukiwania. Jest ona z firmy L'Oreal. Powiem Wam, że ona bardzo fajnie nawilża moje włosy. Włosy są mięciutkie, gładkie i powiem Wam, że w lecie dobrze jest użyć jakąś odżywkę bez spłukiwania. Także wmasowywuję ją w rękę, nie będę prosto centralnie sprayować na włosy, bo nie chcę ich przetłuścić. I dosłownie na same końce tak ją wmasowywuję z góry do dołu. Okay, ja już wmasowałam odżywkę, następnie użyję suszarki i wysuszę włosy w 100%, żeby one były suche. Nie będę robić ani na szczotce, ani nie będę prostować, jedynie użyję suszarki. I tak, moje włosy są już suche w 100%. Oczywiście rozczeszemy, zrobimy sobie przedziałek. Mój przedziałek jest troszeczkę lekutko na bok. I dokładnie musimy przeczesać włosy od nasady po same końce. I tak, będziemy potrzebować trzy takie zwykłe gumeczki. Moje włosy są już rozczesane i sobie oczywiście teraz przedzielamy włosy na pół. W miarę tak równomiernie, żeby z jednej i z drugiej strony było tyle samo włosów. I okej, teraz bierzemy tą partię samą z czubeczka, tak oddzielamy sobie w sumie tak, zaokrąglamy. Ja już Wam postaram się tak pokazać coś w tym stylu, żeby to po prostu szło tak naokoło. I to sobie rozczesujemy dokładnie. Op. I sobie tak właśnie teraz zakręcamy, twistujemy. Bardzo porządnie włosy muszą być rozczesane, żeby oczywiście nie było żadnych kołtunów, żeby one były piękne, gładkie, nie były puszyste i żeby nam się ładnie skręciły naturalnie. I teraz sobie je tak ładnie zawijamy. Nie muszą one być tak bardzo mocno zawinięte, tylko tak luźniej, żeby ta fala była bardziej naturalna. I bierzemy gumeczkę i sobie ładnie ją przeplątujemy tutaj we włosy.
I taki fajny, śmieszny koczek musimy uzyskać. I teraz mamy jeszcze jedną stronę tutaj prawą i drugą stronę lewą. Jeszcze raz sobie przeczesujemy. <laughs> Boże, nie umiem powiedzieć słowa przeczesujemy. Bardzo dokładnie musimy przeczesać. I znowu twistujemy, zakręcamy. Nie za mocno, ale upewnijcie się, że te włosy są gładkie, nie ma żadnych kołtunków. I jedziemy teraz z tej strony, robimy takiego koczka na bok. Śmiesznie to wygląda, ale powiem Wam, że efekt jest fajny, bardzo naturalny i nie musimy po prostu używać ani prostownicy, ani żadnej lokówki, bo szkoda palić włosy. Tym bardziej, że jest lato, jest ciepłe powietrze, włosy się troszkę pierzą, także im mniej ciepła dla włosa, tym lepiej. No i bierzemy się teraz za lewą stronę i też sobie tak ją twistujemy bardzo ładnie. I oczywiście będziemy potrzebować ostatniej, trzeciej gumeczki. Ok. I zawijamy naokoło. Bierzemy gumeczkę i ją przeplatamy. Ok. I tak to wygląda, bardzo śmiesznie. Może ja Wam teraz pokażę z tyłu. Będę sobie z tym siedzieć około godzina, dwie, ponieważ nie chcę używać suszarki. Jeżeli macie jakąś imprezę i nie macie czasu, to możecie zastosować suszarkę, po prostu ją włączyć na nie za ciepłe powietrze i możecie sobie tak troszeczkę z daleka suszyć, tylko lepiej jak będziecie trzymać, bo to może się po prostu rozwalić. I tak sobie przez parę minut suszyć jedną, drugą i trzecią tą kopeczkę. Ale według mnie lepiej jak po prostu jest to zrobione naturalnie, te włosy są i tak suche. Potrzymać za 2 godzinki i one będą lekko pofalowane. Także ja teraz z tym będę siedzieć 2 godziny, coś sobie porobię, wypiję sobie kawkę i widzimy się za 2 godziny. Wracam do Was, kochani, po 2 godzinach.
Będziemy zaraz ściągać te oto koczki. Chciałam Wam pokazać, nałożyłam sobie właśnie, nakleiłam sobie paznokcie, które kupiłam w H&M-ie i zapłaciłam za nie 8 dolarów. Nie wiem, czy one są w Polsce. Prawdopodobnie tak, bo teraz wyszła linia i kosmetyków, i paznokcie, i lakiery do paznokci, i różne pędzle. Także myślę, że może nawet znajdziecie je w Polsce. I one się tak prezentują, są one takie srebrne, chyba się światło zmienia w pokoju. Są mega, mega takie metaliczne i powiem Wam, że długość jest fajna, nie są ani za długie, wyglądają w miarę naturalnie, ale światło tak mega odbija, że po prostu szok. No i wydaje mi się, że do dzisiejszego outfitu, do dzisiejszej fryzury będą mi one pasować. Już miałam takie beznadziejne, krótkie, brzydkie paznokcie, bo ściągnęłam sobie żele i stwierdziłam, że po prostu nakleję, będzie to szybko i tanio tak naprawdę, bo tak jak mówię, one kosztowały 8 dolarów i tak wygląda pudełeczko tych pazurków. No dobrze, przechodzimy do rozplątywania moich włosów. Jeszcze tak, przed ściągnięciem tych gumeczek chciałam Wam pokazać, jaki produkt będę nakładać na włosy. Jest to produkt z firmy Wella. Wygląda on tak, na pewno w Polsce możecie go kupić, bo ja go akurat mam z Polski. I to jest taki jakby krem, on lekko nabłyszcza włosy i nadaje właśnie takiej miękkości, połysku i wygładza. Także ja użyję tego produktu dzisiaj na moje włosy. Gadam i gadam, bierzmy się do ściągania tych gumeczek. Rozciągamy sobie jedną, drugą i trzecią. Up. Drugą i w sumie nie, teraz tak nałożymy tego kremu. Dosłownie takie dwie pompeczki. On jest taki troszkę matowy, pachnie, oh my god, pachnie po prostu tak bardzo słodko, nawet nie umiem opisać tego zapachu. I rozczesujemy od góry do dołu palcami. Oczywiście nie używamy żadnej szczotki, żadnego grzebienia, bo nie chcemy, żeby te włosy były takie jak afro. I tutaj druga strona. Malutka, uciekaj stąd. Chcesz się przywitać, maluszku? Chcesz się przywitać? Kto tam jest? Gdzie jest malutka? Okej. Także tak to się prezentuje. I teraz ściągamy ostatnią gumeczkę. Łup. No, okleiłam te paznokcie i teraz mi jest <laughs> strasznie ciężko ściągnąć gumkę. No i jedną pompeczkę I wmasowywujemy na same końce. Nie chcemy za bardzo od nasady, żeby one nie były za tłuste. Okej. Okej, sianko jest, ale zaraz się go pozbędziemy. No, fajnie wyszły te ala loczki. I widzicie, nawet nie trzeba ich robić ani na prostownicy, ani na lokówce. Szkoda palić i wysuszać włosy, szczególnie na lato, jak u nas, szczególnie u nas pogoda jest, normalnie jest taki upał, jest tak duszno, że szkoda te włosy prostować, bo zaraz one będą puchate. Także stwierdziłam, że to jest najlepsza metoda, aby te włosy miały fajny wygląd i nie były spalone ani przesuszone. I tak, ja jeszcze mam taką fajną przepaskę. Ona jest taka złota, są to takie ala kwiatuszki z diamencikami. Ja ją sobie po prostu tak nałożę, bo akurat będzie mi pasowała na dzisiejszą imprezę. Także sobie ją, jak macie jakieś właśnie takie przepaski, to fajnie to będzie wyglądać z tymi loczkami. I troszeczkę sobie o tak podniosę. I dam jeszcze troszeczkę tego kremu na końce, bo one mi się takie trochę pierzaste zrobiły przez tą cholerną pogodę naszą. Normalnie nic nie można włosów ułożyć, nic nie można z nimi zrobić, bo zaraz są puchate. Okej. No i tyle, kochani. Tak się prezentuje moja dzisiejsza fryzurka imprezowa. Mam nadzieję, że też sobie poradziliście z twistowaniem włosów i wyszło Wam w podobny sposób. Tak jak mówię, jeżeli macie takie przepaski, to bardzo fajnie, bo to jeszcze dodaje właśnie takiego lepszego efektu. Także tak to się prezentuje, kochani. Okej, i tyle. Także dziękuję serdecznie za oglądanie. Fajnie, że zostaliście ze mną. Mam nadzieję, że podoba Wam się ten naturalny efekt. Jeżeli chcecie więcej takich tutoriali, piszcie w komentarzach i oczywiście dajcie łapki w górę i subskrybujcie mój kanał, jeśli jeszcze nie subskrybujecie. Dzięki i do następnego. Pa, pa!